Oto postać kosmiczna, fantastyczna jak z baśni. Astronomia jej pasją i manią, planet, gwiazd i galaktyk tajemnice objaśni. Ruszaj w drogę wraz z małą Uranią. Czas ma za nic i przestrzeń, krążąc wciąż po wszechświecie. Prędkość światła wiadomo ma w nosie. To jest mała Urania, razem z nią zrozumiecie, co naprawdę się dzieje w kosmosie.
Ha! Masz szczęście, że znam się na mechatronice. Inaczej musiałabym cię przerobić na papugę siedzącą na ramieniu. <laughs> E, Drono, no co ty wyprawiasz? Zachowujesz się jak prawdziwy ptak, a przecież należysz do gatunku zmechanizowanych. O, nie czujesz bólu ani uczuć. O. Oj, przepraszam, przepraszam. Tak wiem, jesteś wyjątkowa. Masz wczepiony eksperymentalny chip odpowiedzialny za emocje. Hmm? Hmm.
Pip.
No, Robi, co się dzieje?
Musiałem dokonać nagłej korekty kursu lotu, żeby nie uderzyły nas kosmiczne śmieci krążące wokół czerwonej planety.
O! Naprawdę jest cała czerwona. O, jak jabłko!
Bip. Uwaga! Wchodzimy na orbitę. Będzie le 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 lekkie przeciążenie.
Au! No, no mógłbyś ostrzegać trochę wcześniej. O.
Aby przejść na orbitę transferową, musieliśmy zahamować.
Witajcie na mojej orbicie. Gratuluję udanego manewru, bo jest trochę tłoczno. Już mi tu poprzysyłali żelastwa. Robot goni robota. Orbiter orbitera.
Ale kto to powiedział?
Bip. Mars.
Czy Mars? Czy chcesz mi powiedzieć, że przemówił do nas Mars, czyli czwarta od Słońca planeta Układu Słonecznego?
Pip. Ten sam.
O, wspaniale! Robi, bądź tak dobry i przedstaw mi kilka najważniejszych informacji o Marsie. Ha, warto wiedzieć, z kim ma się do czynienia.
Pip. Już się ro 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 robi. Uruchamiam nagranie. Bip.
Mars to czwarta od Słońca planeta Układu Słonecznego. Krąży między orbitą Ziemi a pasem planetoid dzielącym go od orbity Jowisza. Planeta ma cienką atmosferę i powierzchnię usianą licznymi kraterami uderzeniowymi. Występują na nim wulkany, doliny, kaniony, pustynie i polarne czapy lodowe. Marsjańska góra Olimp to najwyższy, choć wygasły wulkan w Układzie Słonecznym. Ma wysokość dwudziestu pięciu kilometrów, czyli jest trzy razy większy od najwyższego szczytu na Ziemi, Mount Everest. Dawniej dostrzegano na Marsie system regularnych linii, które nazwano kanałami i ich pochodzenie przypisywano marsjańskiej cywilizacji. Chociaż okazały się one złudzeniem optycznym, na Marsie faktycznie odkryto ślady przepływów dużych mas wody, między innymi w Dolinie Marinera, największym kanionie w Układzie Planetarnym. To gigantyczny dół o głębokości ośmiu kilometrów, pięć razy dłuższy niż nasza Wisła od gór do morza. Powszechna obecność ciekłej wody na Marsie trwała stosunkowo krótko, niedługo po uformowaniu się jego skorupy. Sądzi się, że ogromna dolina, położona kilka kilometrów poniżej powierzchni planety, to prawdopodobnie pozostałość Wielkiego Oceanu Północnego. Historię Marsa bada kilka łazików i lądowników, a jego powierzchnię obserwują liczne orbitery, czyli sztuczne satelity krążące na jego orbicie.
Sporo o mnie wiecie, jestem pod wrażeniem, ale o czymś zapomnieliście.
O czym?
Fobosie, Deimosie.
Phobos, Deimos? Kto to taki?
Inaczej strach i trwoga. Ale nie ma się czego bać.
O,
To tylko moje dwa księżyce.
o, uff. <laughs> No, no a gdzie ta trwoga?
Deimos o tam.
Hmm?
Niedługo będzie zachodził.
Ten podziurawiony ziemniak? <laughs>
Tak właśnie wyglądają planetoidy. Poobijane i podziurawione kraterami po uderzeniach mniejszych planetoid.
O, to musi je strasznie boleć.
Dlatego ci dwaj mają szczęście, że przechwyciłem ich na swoją orbitę.
Mm. O, widzę Fobosa! Ty... <laughs> Ten też wygląda jak ziemniak.
My jesteśmy dwaj księżyce, raz, dwa, raz, dwa. Lecz do trzech musimy liczyć, Mars, ty i ja. Hej, Fobosie, hej, Dejmosie, raz, dwa, raz, dwa.
Dość tułaczki po kosmosie, ty, ja i Mars.
No cóż, jak się nie ma, co się lubi.
A mogę ci zadać dość osobiste pytanie?
Mhm.
Powiedz, dlaczego jesteś taki...
Czerwony?
Mhm.
Pip. Czerwono-rdzawa barwa Marsa pochodzi od tlenków żelaza pokrywających powierzchnię planety.
O, czyżbyś zardzewiał, biedaku? Hmm, wyglądasz raczej jak płomień. Hmm?
Pip. Starożytnym Rzymianom czerwień kojarzyła się z wielkimi pożarami w czasie wojen. Stąd nazwa planety od imienia boga wojny Marsa.
Czy on musi tak cały czas nawijać?
Ale nie przejmuj się! Połknął Wikipedię.
To go wyłącz.
Pip. Nie wyłączaj mnie, bo kto poprowadzi rakietę podczas lądowania?
No racja. A czy na Marsie są pory roku?
Tak, ale u mnie rok jest dwa razy dłuższy niż na Ziemi.
To muszą być dwa razy dłuższe wakacje.
Pip. Ale rok szkolny też będzie dwa razy dłuższy.
To na Marsie jest szkoła? Więc muszą być i dzieci. Robi, lądujemy.
Pip, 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 pip. Pip, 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 pip.
Słyszysz? Co to może być?
Pip. Ktoś nadaje S O S alfabetem Morsa.
Co? Ktoś wzywa pomocy?
Uwaga, to może być podstęp. Uwaga, podstęp, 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 pod...
Hej! Uspokój się. Mam pomysł. Wyślijmy dronę na zwiady. Bądź ostrożna!
Au, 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 au. Au, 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 au.
Coś jest! Drona coś znalazła!
Pip, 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 pip.
To, to stary łazik!
Pip, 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 pip.
Jeszcze działa!
Pip, raczej wrak. Leży tu od wielu lat i to marsjańskich.
Drona! Zeskanuj łazika!
Pip. Łazik wyczerpany. Panele słoneczne uszkodzone.
O, o, chyba możemy mu jakoś pomóc. Trzeba go natychmiast sprowadzić na pokład.
Oj, no biedaku, biedaku.
Pi, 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 pi.
Co on mi tutaj tak pika? Po marsjańsku czy jak?
Pip. To błąd w oprogramowaniu po zwarciu. Zaraz ustawię mu domyślny język polski.
Bateria słaba.
Aj! Baterie słoneczne! Trzeba go podłączyć do reaktora. Och.
Energia, energia, energia.
<laughs> Poprawimy jeszcze, o, to kółko i będziesz mógł się swobodnie poruszać.
Kółko, kółko, łazik jeździć.
Pip. Teraz to nie łazik, ale łajzik.
<laughs> Łajzik, ale śmiesznie.
Pip. Uranio, jesteś niesamowita. Naprawiłaś tego złomika.
Hm, teraz trzeba go tylko umyć. Drona, bierz wiadro i leć po wodę.
Pip. Na Marsie nie ma wody, jest lód. Szukaj go na dnie kraterów, po nieoświetlonej stronie.
A, a.
<laughs> Co my byśmy bez Robiego zrobili? <laughs> Gadająca Wikipedia.
Drona, łazik na planecie, lód, lód, woda. Robi czeka ich w rakiecie i Urania. Cała czwórka tych przyjaciół, Urania dron. Łazik robi, nie spotkacie wierniejszych skąd. Ponad nimi wszechświat cały rozsiewa blask. Robi drona łazik mały i Urania.
Pip. Czy udało się zdobyć lód?
Mm, drona przyniosła, a lód jest w wiadrze. O, o, chyba już stopniał.
Piasek, uciekać, uciekać, piasek.
Robi, co się dzieje?
Pip, pip. Nadciąga burza piaskowa. Powinniśmy startować.
Lećmy! Lećmy tam, gdzie nas jeszcze nie było!
Nadszedł czas pożegnania, odlatuje Urania. W nowy wszechświat w kolejnych odcinkach. Najtrudniejsze odsłaniać o kosmosie pytania, choć to tylko jest mała dziewczynka.